No i słuchajcie, milicja już stoi, na nas czeka. Zastanawiam się z szeregowym, ile kosztuje wjazd, kurde, tutaj. Zaraz będziemy wiedzieć. Już wkrótce czeka cię szkolenie z czołgu, ty wiesz o tym dobrze.
Tak jest. Tak jest.
No. Nie wiem, bo już powiem wam, że chodziło mi po głowie, żeby stworzyć, kurde, kolejny jakiś kanał. Poligon w Orzyszu, ćwiczenia Puma osiemnaście. I co on tu robi? Zmywa brud, tak?
I w masce?
No to, no to szkolenie jest, on w O P jeden, nie? Ma na sobie. Kurde, jaki to jest rok? osiemdziesiąty drugi, nie? Nie wierzę tej.
Mhm.
I to było wojsko, moi drodzy. To było, kuźwa, wojsko młody. A nie za to jest, kurwa, pierdółka, co teraz, nie?
Mogę pazurki sobie pomalować?
<laughs>
Wspólne zdjęcie?
Zdrastwujcie. Ale nie teraz zdjęcia. No dobrze, no. Nie teraz zdjęcia, tylko tu trzeba, trzeba się przeszkolić.
Tak jest, tak jest.
A więc tak, tu mamy wskaźnik i tu będziesz obserwował, jak latają samoloty.
Tak jest.
Ty masz tylko tu siedzieć i patrzeć w ten wskaźnik, tak.
Dobrze, tak jest.
Damy ci taki specyfik, wciągnij sobie w nosek i będziesz tu siedział całe trzy dni bite.
Tak jest.
Jedzonki ci dowieziemy.
No i co? Co mogę powiedzieć? Do boju!
Tak jest.
Kochani, jesteśmy w muzeum w Mrągowie. Zresztą, kuźwa, no nie wiem, tutaj, czy to już mówiłem, czy nie, już nie pamiętam. Skleroza, starość, czy nie. Za długo na wojnie, za długo na froncie. Ale nie, wiecie co? Tak teraz serio to mi się przypomniało, jak kuźwa znowu, ja wiem, już to gadałem chyba z dwa razy w różnych moich filmach, ale przypomniało mi się, kurde, wojsko i jak właśnie miałem przy takim czymś siedzieć w podziemiach, nie? Na przykład nie, nie na aucie. Na aucie też miałem służbę przez, przez tydzień, kurde, coś było, że przez tydzień mnie trzymali w takim aucie, a nie wiem, po co ja tam byłem tak naprawdę, nie? Wierzcie mi. Chyba przynieść, wynieść, pozamiataj bardziej na, na, na tej zasadzie, nie? Trzeba było podawać odległość, wysokość lecących samolotów. O kurde, stare czasy. Szeregowy.
Tak?
Trzeba ci zrobić szkolenie na kierowcę, nie? Jeszcze też.
Tak jest.
Podobno pali się gdzieś, nie?
Dokładnie. Czołg jakiś.
Tak się zastanawiam, czy jedziemy?
No jedziemy.
Kurde, nie chce mi się tej... Pewnie się pali jakaś pierdółka, a oni nas wzywają znowu. No czekaj, dobra, kurwa, nawet kluczyka nie mam, kuźwa tej.
A kabelkami nie umiesz? Tam robisz takie...
No spróbuję, spróbuję. Czekaj. A tak serio to jesteśmy w Jelczu. Nie wiem, taki jest rocznik. pięćdziesiąty, sześćdziesiąty? Masakra. Taki model jak tu stoi obok dokładnie. Nie, kochani, przepraszam was, to jest stary. Kuźwa. Ten obok to jest Jelonek, czyli Jelcz. Szeregowy?
Tak jest.
Czy grochówka jest zrobiona?
Tak jest.
Pięknie. Dodany składnik.
Tak jest.
Dobrze, i takich weźmiemy podstępem. A i jeszcze musimy... Kurwa... Pozjeżdżali się, kurwa, Janusze. Na, na, dzisiaj mamy, dzisiaj mamy takie święto, że na, na bazie pokazujemy wszystkim sprzęty i rodzinki się pozjeżdżały przeróżne i... O.
Z dziećmi.
I przeszkadzają troszeczkę, ale musimy być cierpliwi.
Do czego służą te wszystkie przyciski?
E, prawdopodobnie była tutaj obsługa radaru. Stanowisko czwarte, proszę, lampka tu była, tu miał cały, nie wiem, jakąś klawiaturę. Nie, szeregowy to jest chyba dla takich troszeczkę już mózgów, nie dla nas, wiesz? My jesteśmy tylko od strzelania, może fachowcy się wypowiedzą. Mówiłem ci, szeregowy, ja w wojsku po prostu miałem siedzieć przy wskaźniku, ale powiedziałem nie, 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 to nie dla mnie, ja wolę warty, wolę dzierżyć kałacha w dłoni.
No. A tak serio, kochani, zrobiło się trochę cieplej. No i co, jeszcze chwilę tu posiedzimy, zaraz spadamy. Głodny się robi, powiem ci teraz, nie? I jakąś jajeczniczkę zrobimy znowu. Ale ja myślę, Mariusz, że dzisiaj jakąś stuningowaną tą jajecznicę zrobimy. Coś jeszcze trzeba dodać do niej. Chyba że grochówka szeregowy.
To jest.
Dobra. Jak szeregowy grochóweczka?
Dobrze.
Zobaczmy, co tu, co tu już tutaj wypłodził. Ech. Mamy w planach ponagrywać jakieś takie zwariowane filmy wojskowe. Więc to są dzisiaj takie próbki tylko, nie? Grochówka gotowa?
Tak jest.
Pięknie. Dodałeś specyfiku?
Tak jest.
Pięknie. Ludziska, to jest koksownik, a nie jakaś popierdółka, nie? Wiecie co? Przyznam się, jakiś czas temu, było rok temu, pojechaliśmy na okrąglaki opuszczone, wiadomo o co chodzi. I tam niedaleko spaliśmy w lesie, a już trochę chłodnawo było. A ja wymyśliłem, że kupię kuźwa te, trochę koksu, nie?
Koks.
Tam, nie wiem, z, ki- z kilka kilogramów, nie wiem, z piętnaście kilogramów koksu kupiłem, do dzisiaj w piwnicy leży, nie? I mówię, ja wrzucę w ognisko, będzie się żarzyło, nie? I będzie zajebiście. Mhm, ta jasne, tutaj. Zajebiście to kurwa mi zimno było, nie? I uciekałem szybko do, do, do auta. Nie, ja wtedy przespałem na dworze, nie? A wy żeście spali w aucie.
No, no.
Dobra. Co, spadamy powoli, nie? To już na, na dzień dobry. Jest, jest taki oto sprzęt. Jakaś miska. Spójrzcie, nie? Czy to było? Na pewno coś do pieczenia, nie? Jeszcze mamy wejście. O. Taki kabel stary. Nie wiem, czy jakiś chleb, chleb może było w tym. No, napiszcie coś, jak coś wiecie, nie? A coś, coś, pamiętam, że coś takiego mieliśmy za gówniarza, jak byłem w domu. Jak byłem gówniarzem, o tak chciałem powiedzieć.
To jest wejście do piwnicy.
Ej, prawdopodobnie, nie? Chodź, zerkniemy. Może jakieś fanty będą. Ja, ej, moi kochani, to jest idealne miejsce, żeby nakręcić jakiś horror, nie? Wiecie co, ja nie będę schodził, zrobimy tylko tak. Aha, no słoiki jak zwykle. Nic specjalnego, za zamykaj. Kurde, fajna sprawa, nie? Kosma, z, z którym, kurde, coraz rzadziej się widzę. To Kosma na pewno by coś tu ubrał, ale to jest pajęczyn, dobra. O wow. Pięknie, nie? Masz tą pajęczynę, masz.
Patrz, jaki fajny mebelek, kurde. Gazet, gazet, gazetków. Mrówków.
Tam była świeczka na dziewięćdziesiąte urodziny.
O kurde.
dwa tysiące szesnasty rok, listopad. siedemnastego listopada dwa tysiące szesnastego.
Mm. No i to już tylko, że długo, długo chyba nikt ten nie odwiedzał tego miejsca, kurczę. Jest. Poczciwa Frania. Ale pięknie.
I to jeszcze godzina działa, ósma osiemnaście. Patrz na to.
Poczekaj, poczekaj, czekaj. Mhm, ale nie, to, to źle chodzi.
Ósma dziewięć.
Nie wiem, czy to już mówiliśmy. Mariusz mówił wcześniej, że... Kurwa, ciszej. Że tam mówisz, że co? Że dziewięćdziesiąt lat tutaj.
Mhm, tak.
Jakieś, ale co było? Jakieś kartka życzenia?
Nie, świeczka.
A, świeczka, czyli urodziny były. Spójrzcie, tutaj ta osoba chyba spędzała już ostatnie dni być może w tym pokoju. Chociaż nie wiem, no może tak, może przesadziłem, nie? Ale balkonik. Tak jakoś smutno mi się, smutno mi się nagle zrobiło, powiem wam, kochani. Zaklejone taśmą, nie, nie będziemy odklejać już, kurde. No nie, dobra. No, tak myślałem.
Czekoladki?
Co tu jeszcze mamy? Mamy do oglądnięcia piękny piec, nie? Poczekajcie, bo to jest ten piec, który, który co? Aha, <clears throat> go rozpalasz. Go rozpalasz w tamtym, w tamtym pokoju, tak jakby. I ciepło idzie, idzie na oba piece. O, coś takiego. Sokowirówka prawdopodobnie jest to.
Gimby nie znają.
Zapalę światło.
Mhm.
O kurwa.
Zgaś. Jeszcze raz. Tak, tak po, dopiero po czasie, nie? Się ten, się zapala.
Aha.
Dobra, idziemy do góry na strych, moi drodzy. Tak naprawdę, tak naprawdę to myśleliśmy, że ten dom ma takie, wiecie, pięterko normalnie, nie? Ale kurczę, jednak nie. O kurde, powiem wam, kochani, że tu może być dużo fantów przeróżnych. Chociaż niekoniecznie. A i tu jest jakiś domek. Na strychu, do, dobudówka jakaś taka ala. O, robi się ciekawie. No, tak myślałem, powiem wam, nie?
Tam jakaś klatka.
Ale wiksa, nie? Zobacz, to jakiś, jakiś creepy, creepy film można było nagrać, jakiś taki, taki szpital malutki, nie?
Kurwa. O ja pier... No.
Ale czapa tej, zobacz te łóżka.
No właśnie tej. O kur...
Wyndki tej, zobacz to.
Wędki, panie, wędki, kurde.
Ej, nieźle.
Siema. No dobra, kurde. No to jest dobre, to mi się podoba.
Mm.
Dobra, porobimy parę zdjęć i spadamy stąd. Attention, attention. Dobra, kochani, słuchajcie, opuszczamy powoli Mrągowo i kierujemy się na te przereklamowane Mikołajki. A po drodze zrobimy sobie jakąś przerwę na jakieś kurde żarełko. Bo powiem ci, Mariusz, ja nie wiedziałem, że to już jest ta godzina, nie? Kuźwa. <laughs> Ja myślałem, że jest jedenasta, dwunasta, nie? Ach, czar wakacji, kurde, urlopu. Człowiek nie, nie liczy czasu, w ogóle nie patrzy na czas. Lajcik, pełen lajcik. Lecimy po prostu. Ja powiem wam, że jestem zamulony, nie? Jestem taki jest... O, słyszycie, nie?
Coś takiego, coś w tym stylu, nie? Tego typu. Ładnie, ładnie, elegancko, high.
Ale nie, tak serio, słuchajcie, bo kurde, ta nocka w aucie dzisiaj... To nie, nie, dzisiaj już normalnie namiot rozbijamy i nie ma to tamto. Zobaczymy, ile my na, na tych Mazurach posiedzimy tu trochę. Pod, na to Podlasie chcemy jechać. No i prawdopodobnie do Warszawki zjedziemy na koniec. Zobaczymy, jak to będzie, nie?